Cześć. Ponieważ wkrótce rozpoczynam u siebie w domu nowy projekt, to powoli zaczynam kompletować rzeczy, które do tego projektu będą mi potrzebne. Tutaj przed Wami jest pudełko z inwerterem solarnym od firmy Green Cell, tak w skrócie się oznaczają GC. I jest to inwerter MPPT. Dość lekki, bo niecałe 9 kg. No i za chwilę zajrzymy sobie do środka. Zobaczymy, jak to tam w środku wygląda. To przyszło jeszcze dodatkowo ofoliowane. A pod tą folią, jak widzicie, tutaj te taśmy zabezpieczające, no i zwykłe pudełko. Także jestem ciekawy, bo na dobrą sprawę to nigdzie nie widziałem filmu, gdzie byłoby pokazane, co właśnie w środku tego pudła się znajduje. No i jak to w ogóle wygląda tam w środku z tym inwerterem. Także zaczynamy. No ogólnie to tutaj na plus przy pakowaniu, że od spodu mamy takie kątowniki z dość grubej tektury. Szkoda, że one też nie znalazły się tutaj. To też na pewno by dodatkowo tą paczkę wzmocniło, no i uchroniło karton przed czymś takim. Tutaj te pasy się nieco za mocno wbijają, no i wtedy uszkadza się karton. A tak, no to energia poszłaby na to. No ale dobra, mniejsza o to. Zobaczmy, jak to wygląda. Oj, muszę się trochę odsunąć, bo nie otworzę. Dobra. Na dzień dobry widzę, że jest papierologia. Co to jest to małe? To jest karta gwarancyjna. Tutaj mamy inwerter. Przetwornica solarna MPPT. Instrukcja obsługi. Także już wiem, co dzisiaj na wieczór będę czytał. Nie mam jeszcze pozostałych rzeczy, które umożliwiłyby mi podłączenie tego inwertera, przetwornicy. Także na razie tylko tyle, co sobie mogę poczytać. Także to lektura jak najbardziej na dobranoc. Co my tutaj mamy? Tutaj jest przewód USB. No faktycznie czytałem, że jest możliwość podłączenia tego inwertera do komputera. Tylko ten przewód tu też taki niezbyt długi.
Z tego co widzę. Zerkniemy. No myślę, że tak około metra może mieć. Dobra, to jest to. Nie wiem, czy będę go podłączył do komputera. Widzę, że tutaj też się dość dobrze robi, bo są przewody. I zakładam, że są to przewody do akumulatora. Jedna para. Są oczka. Ciekawe, z jakiego to jest materiału wykonane. Tutaj coś jest. Tutaj coś jest napisane. CHXW 35 na 8. 35 to jest przekrój, to znaczy średnica przewodu 35 mm kwadrat, a 8 to oznacza, że ten otwór jest na śrubę ósemkę. Litery przed, szczerze powiem, nie wiem, co oznaczają. Zobaczmy, jaka jest długość tego. Także fajnie, bo miałem kupować przewody do akumulatora. No i powiem Wam, że dobrze, że tego nie zrobiłem. Ten przewód będzie miał chyba z 1,5 metra, to momencik go zmierzę. No dobra, zmierzyłem sobie tutaj ten jeden przewód. To jest 120 cm. Też zastanawiam się, z jakiego materiału jest to wykonane. Czy jest to aluminium, czy może to jest miedź pobielana. Niemniej jednak, no na plus. Fajnie, że te przewody się znalazły, że jest gotowe, to przyłączę. Tylko tak, ten inwerter. A, no i ogólnie tutaj można sobie zajrzeć, jeszcze pokażę Wam. O, widzicie? Wygląda to na miedź. Mam nadzieję, że nie jest to miedziowane, ale że jest to naprawdę miedź. Ładnie tutaj jest termokruczka naciągnięta. Nieźle to jest zrobione. Także zadowolony tutaj z tego jestem. I wracając do mojej myśli, ten inwerter jest zasilany z akumulatorów o napięciu 24 V. Czyli musimy podłączyć mu dwie dwunastki. Dzięki tym przewodom będę mógł podłączyć się do dwóch akumulatorów, ale nie mam połączeń pomiędzy nimi, bo potrzebuję jeszcze, jak dobrze liczę, to jeszcze będę potrzebował jednego przewodu.
Bo muszą być dwie dwunastki połączone szeregowo, żeby dały 12 V. Czyli tak, tu jest zacisk, zacisk i drugi akumulator zacisk, zacisk. Ja sobie tak to robię. Tu się podłączam do falownika, więc muszę jeszcze tutaj je spiąć. Także ciekawe, czy gdzieś tutaj się znajdzie trzeci kabel. Tak na szybko sobie to analizuję. Styropiany, fajnie powycinane. Oj, nie ma więcej kabli. Teraz postaram się wyciągnąć ten inwerter. No i tak jak właśnie słyszałem od paru osób, które używają tego modelu, to jestem również mile zaskoczony wymiarami, bo to jest naprawdę nieduże. To waży 8 kg. Później postaram się porównać ten inwerter z moim falownikiem od SolarEdge. To po szerokości ma 29 cm. Wysokość jest to 32,5. Natomiast tutaj mamy 11,5 cm, czyli tylko na ścianie będzie nam wisiało 11,5 cm. No i właśnie, co do tego wieszania na ścianie, to tutaj u góry mamy dwie dziury i możemy sobie za pomocą tego powiesić ten inwerter na ścianie. Obróćmy go, co on tutaj jeszcze z tyłu ma? Tutaj ma jeszcze, o teraz widać, tutaj ma jeszcze dystanse, takie dwie stopki. One są, tak jak widzę, mają identyczną wysokość, jak tutaj ta listwa z tymi otworami. Także to jest to. Rzućmy okiem na boczny panel. Tu jest gniazdo COM. Jest też gniazdo USB, do którego mamy przewód.
Tutaj mamy jeszcze, szczerze nie wiem, co to jest, bo aż tak się nie zagłębiałem. Takie gniazdo zielone. Gniazdo USB, takie zwykłe typu A. A tutaj jest zaślepka, powinno być miejsce na Wi-Fi. No i jakaś tam ogólna informacja w języku angielskim. Tutaj też jeszcze jest perforacja, także to pewnie jest do odprowadzenia ciepła, no bo jak żeby inaczej. Przejdźmy na drugą stronę. Tutaj mamy naklejki, że przeszło Quality Control. Oczywiście Made in China, tak jak większość rzeczy na naszym świecie. Ten świat w ogóle czasami wygląda jak Made in China. Znowu perforacja. I tutaj mamy informację o prądach, napięciach. To samo z tego, co zauważyłem, jest też na pudełku. Jest też na pudełku od spodu. Co my tutaj mamy od spodu? Od lewej. Tu mamy bezpiecznik automatyczny. AC input, czyli to jest wejście zasilania z sieci 230, czyli jak macie tam jakiegoś operatora, jakiś Tauron, PGE i tak dalej, to normalnie z sieci tutaj dajecie kable i podłączacie się wtyczką do gniazdka, żeby to zasilić. No oczywiście tutaj uziemienie wpinamy. Tutaj jest wyjście AC, czyli jak już ten inwerter przekonwertuje sobie na przykład prąd, napięcie 24 V z baterii na 230, no to tędy mamy wyjście i możemy sobie coś zasilić. Dalej mamy wentylator. Z tego, co słyszałem, to wentylatory podobno są dość hałaśliwe w tym inwerterze, ale osobiście na własne uszy tego nie słyszałem, więc bardzo chętnie to sprawdzę. No, może tak być. Ja liczę się z tym, że to urządzenie będzie hałaśliwe, ponieważ ono tutaj nie ma na przykład na tylnej ściance, tak jak macie duże falowniki, to każdy falownik ma tutaj kawał aluminium, a tutaj takiego czegoś nie ma. Tutaj podłączamy akumulator DC plus, DC minus, czyli przydadzą się te przewody, które dostaliśmy od producenta. Jest włącznik, kolejny wentylator, a tutaj wpinamy przewody od paneli solarnych PV plus, PV minus. To jest to.
To jest to i jeszcze tutaj mamy w ogóle śrubkę. Z drugiej strony podejrzewam, że też taka będzie. Zdejmiemy sobie to, ponieważ słyszałem, że na podłączenie akumulatora jest tam dany bezpiecznik. To normalnie można sobie ściągnąć, nie traci się żadnej gwarancji. Tak jak widzicie, nie jest to tutaj zabezpieczone. Jeszcze chwila o przednim panelu. Przednia obudowa tak się prezentuje. To jest w ogóle wszystko w kolorze czarnym, matowym. Logo firmy Green Cell. Tutaj mamy wyświetlacz. Nie jest on jakiś wielki, zaraz go sobie zmierzymy. Tak plus minus. On ma po wysokości 32 mm, a tutaj ma 55 mm. Nie jest jakiś bardzo duży, ale mam nadzieję, że będzie czytelny. Są też tutaj trzy diody. Pierwsza, tak się domyślam, bo jeszcze nie zaznajomiłem się z instrukcją, ale ona tak sugeruje, że tutaj mamy wejście AC albo inwerter. Informuje o pracy. Tu mamy ładowanie CHG, charge, czyli ze słońca, że działają, że panele ładują. No i tutaj informacja o jakimś błędzie. I cztery przyciski poniżej, oczywiście pokryte folią ochronną. Menu up, down i enter. Także to jest to. Cóż mogę więcej o nim powiedzieć? Polska firma, towar made in China, ale nie szkodzi, bo większość ludzi kupuje też falowniki bądź też inwertery od firmy EA Sun, pisze się EA Sun. No i są zadowoleni. A to są typowe Chińczyki, a układ jest dokładnie taki sam jak tutaj. Całego tego urządzenia. No i jest masa, masa innych bliźniaczych albo nieco zmodyfikowanych wizualnie urządzeń. A tutaj od polskiej firmy jest gwarancja, także nie będzie problemu z odesłaniem, jak na przykład ma to czasami miejsce na AliExpress. A też to jest nietania rzecz, bo on mnie kosztował 1200 zł i to jest inwerter, który daje na wyjściu 3000 watów. To on jest jednofazowy, także jeszcze tutaj to warto dodać, a za momencik bierzemy się za zdjęcie tego. Dobrze. Śrubki odkręcone. Zdejmijmy zatem tą maskownicę. Co tutaj się kryje? Rzucimy nieco więcej światła na tą sprawę.
Tutaj mamy kostkę przyłączeniową do tutaj AC, wyjście, wejście. Te przewody to tak patrzę, to jest tak na oko, trzeba by zmierzyć, ale wydaje mi się, że jest to 4 mm kwadrat. Jest tutaj wentylator, tu jest to przyłącze akumulatora, jakaś taka folia w ogóle, ale wiecie co, nie widzę bezpiecznika. Czyli albo producent coś zmodyfikował, albo to, co oglądałem, to był nieco inny model, bo tutaj bezpiecznika nie ma. Ale nie szkodzi, ja już sobie bezpiecznik zamówiłem. No i co tutaj mamy dalej? Tu jest kolejne przyłącze do paneli, jakieś kondensatory aluminiowe, aluminiowe radiatory. Jeszcze nieco to podniesiemy, tylko potrzebuję drugiej ręki. Uniosłem nieco obudowę. Spróbujemy tam zajrzeć jeszcze, jak to wygląda. Tamto, co widać, to jest podłączenie tego przedniego panelu. No, te radiatory są takie dość konkretne, tak jak widzicie. I one znajdują się tu i tu. No i tutaj są wentylatory. Też to mnie ciekawi, ta folia. Także tak to tutaj na chwilę obecną wygląda. Chociaż widzę, że tutaj jest, zdaje się, bezpiecznik. To jest bezpiecznik 150 A. Przynajmniej na to wychodzi. I co więcej, na ten moment to już wszystko. Nie ma tutaj już nic więcej do pokazania. Ja się zajmę instrukcją, tak jak Wam wspominałem. Mam nadzieję, że znajdę tam jakieś ciekawe rzeczy. O, teraz leży dobrze. I odnośnie prezentacji tego, co mamy w pudełku od firmy Greencell, gdy kupujemy sobie taki inwerter, to jest już wszystko. Jeszcze tylko tutaj chyba był model tego inwertera, a tak jest. To jest ten model. Na samej górze INVSOL02.
Też jakby kogoś interesowały informacje, no to mamy tutaj o odporności, czyli tylko IP20, zabezpieczenie klasy pierwszej z kolei, 3000 watów. No i tak jak Wam mówiłem, wejście akumulatorów jest to 24 V 130 A, wyjście AC 230. A no i warto wspomnieć, że z tego co pamiętam, to można sobie tutaj regulować napięcie wyjściowe, ale zakresu już nie pamiętam. Output Power Factory, szczerze nie wiem co to. Tutaj AC, wejście AC, no to wiadomo, standardowo 230-50 Hz i tutaj DC wyjście 27 V 30-20 amperów. No i tutaj odnośnie ładowania solarnego są jeszcze podane informacje. Maksymalny prąd ładowania 80 A. A i jeszcze jedna rzecz. On jest sinusoidalny, czyli na wyjściu mamy czysty sinus, możemy podpiąć do niego wszystkie urządzenia, a nie będzie takiej sytuacji jak w przypadku na przykład przetwornic, które są z sinusem modyfikowanym, że po prostu urządzenia zaczynają nam głupieć. Także to jest tyle, moi drodzy, w tym materiale o tym ciekawym inwerterze. Jeszcze raz, to wszystko, co tutaj dostajemy od producenta. No i niebawem myślę, że rozpoczniemy montaż. Także to tyle. Dzięki i do następnego odcinka. Cześć.